Oto Emilka. Marzy, żeby wszystkie sieroty znalazły domy.
Mm.
Och, uważaj! To kradzież roku! Ups, sznurowadło Emilki rozwiązało się w odpowiednim momencie. O, dzięki!
Yeah. Mm-hmm.
Hej, jak mogę ci się odwdzięczyć?
Oh. Hmm.
Czekajcie, to ona! Tak, poparcie spada z prędkością światła? Kongresmen kombinator traci zaufanie swoich wyborców. Co powinien zrobić? Na szczęście jego asystentka ogląda TroomTube'a.
Hmm.
Filmik o sierocie Emilce, która zatrzymała złodzieja, zyskuje na popularności. Historia dzielnej sieroty obiegła już cały świat. Świetnie, właśnie tego nam trzeba. Jeśli pan kombinator adoptuje biedną sierotę, jego poparcie gwałtownie wzrośnie. Oto jej dossier. Proszę przeczytać. Wszystko jasne.
Hmm.
Zdecydowane. Zostanie nowym tatusiem dla Emilki. Lia zaprosiła swoją wybawczynię. To jest dla ciebie. Piszą tu, że szukasz rodziców. I chciałabym zostać twoją mamą.
Mm.
O, to prezent dla ciebie. Co znajduje się w takim ogromnym pudle? Może dolary?
Oh no.
Nie, to na pewno nie kasa. A może Huggy Wuggy jest w środku? Hej, co to za tekturowa żenada? Okej, czas je otworzyć. Wow, to księga przepisów.
Thank you.
Oh.
Moje kochane dziecko, przytul tatusia.
Hello. Oh.
Kim jesteś? Ała! Weź ją! Łap ją! Mm? Ta gra w berka jest fajniejsza niż Tom i Jerry. Ciekawe, kto wygra. Ty wynoś się stąd.
Hmm.
Co się tutaj dzieje? Jestem pan kombinator. Dowiedziałem się, że szukasz rodziny. A teraz jestem.
Oh.
Hej, chwileczkę.
No.
Przestań. Chytry kongresmen coś knuje. Poprosimy wszystko z karty.
Oh.
Wow, to imponujące. Kelner przyniesie to zamówienie szybciej niż Flash. Ile tu przekąsek? Mmm, to marzenie każdego łasucha.
Emilka idzie pierwsza. Ona to uwielbia. Częstujcie się.
No.
Wow, niespodzianki trwają. O, jak fajnie! iPhone! Moje marzenia się spełniły. Świetne posunięcie, bogaty tatusiu. Cieszę się, że ci się podoba. Selfie z nowym iPhone'em to konieczność. Do widzenia! Kogo wybierze Emilka? Oglądaj, aby się dowiedzieć. Wygląda na to, że Emi jest gotowa do interesów.
Mm.
Kogo wybierze? Lia wygrywa.
Oh.
O, co się dzieje? Halo? Co to jest?
Oh.
To był tylko sen.
Yes.
Chcę zrobić fajny projekt. Pomożesz? Oczywiście Lia w to wchodzi.
Okay. Mm.
Co ona wymyśli? O, świetnie! Zobacz, muszę narysować jeszcze kilka kontynentów i to wszystko. Wow! Ta najfajniejsza maszyna może zabrać nas milion lat wstecz.
Oh, wow. Oh.
Jak to działa? Wszystko jest proste. Ładujesz i strzelasz. Jakoś tak. Cóż, tak to się robi. Ognia! Ups, profesor Geniusz się rozpłynął. Świetnie, już tego nie potrzebuję. Moja kochana, wynośmy się stąd. Żegnaj, nieudacznico. Emilka szykuje się na imprezę. Czy możesz mi pomóc się uszykować? Proszę. Cóż, hmm, tak, oczywiście. Wow, co za zakurzony skarb. Weź to, otwórz szybko.
Oh.
Uuu, czy to starożytne buty Kopciuszka? Nie, Emilka będzie w tym wyglądać jak strach na wróble.
Oh.
No cóż. Strój nie zadziałał. Może makijaż rozwiąże ten problem?
Oh.
Wow, to nie makijaż, to farbki do twarzy dla klauna. Cóż, teraz kolej Emilki.
Mm.
Nie, dziękuję. Halo, panie kombinatorze? Nie ma problemu. To jest wizażystka domu mody Gucci. Zamieni sierotę w piękną dziewczynę. Bellissima. Kendall Jenner mogłaby ci pozazdrościć.
Bye.
Dzięki. Ta sukienka zmieni cię w księżniczkę.
Wow.
Jest piękna.
Hmm.
Nie martw się, otworzę.
Wow, kujon przyszedł do Emilki. Hej, kim jesteś? Idź się przejdź albo poczytaj. Cokolwiek tam lubisz. Halo? Przyjedź jak najszybciej.
Mhm.
Nie może być. To największy crush w całym wszechświecie Troom. Pozwól, że przedstawię cię Tomkowi Ritchie. Jest bogaty i przystojny.
What?
To zawrotny sukces. Lepiej już pójdę. Cóż, to romantyczna porażka. Hej, dalej, obudź się! To na nic. Twoje poparcie spada.
Wow.
Świetna robota. Mam coś dla ciebie.
Wow.
Co za apetyt! Serwetkę? Nie? Nie, nie jest jadalna. Prawda? Moje słonko.
Oh.
O, Lia przyniosła prezent. Nie do wiary.
Mm.
To iPhone. Fajnie, dzięki.
Wow.
Chodź tutaj. Kolejna pana, panie kombinatorze. Co powiesz na MacBooka? Wow, nie do wiary. Dzięki. Fajnie, prawda? Ale to nie jest fajniejsze niż bilety do Disneylandu.
Surprise.
Naprawdę? Twój ruch, kongresmenie. Naprawdę chciałem, żebyś była szczęśliwa. O nie! To bilet na koncert B T S!
Thank you.
Nie do wiary, ale Lia dostała przepustkę do strefy dla V I P ów. Hej, koniec tego! Czego on szuka? Jego kieszenie są teraz puste.
Oh.
Hej, kochanie!
Mm.
Wow, Emilka ma żelaznego konia!
Bye. Yeah.
Cóż, rozumiesz? Skąd wzięłaś te pieniądze? Jesteś biedna. Poważnie? Lia sprzedała swój dom, aby dać córce prezenty.
Oh.
Ale to jej mały sekret. Jak to się stało? Wygląda na to, że czas zapłacić. Wkrótce Lia zostanie z niczym. Jak smutno. Nie zwracaj na to uwagi. Chciałam tylko, żebyś miała to, co najlepsze. Ale nie, nie mogę tego zaakceptować. Mamo, odzyskajmy to. Jak sobie życzysz. Nie martw się, będzie dobrze. Zabrali wszystko, nawet zdjęcia. Ach, kochanie, nie denerwuj się, to tylko rzeczy. Moje dziecko.
Hej, jestem tu! Spójrzcie tam!
Huh?
Wow, już niczego nie potrzebuję! Uspokój się, nie panikuj. Czy to prawda? Czy to wszystko dla nas? Co? Dlaczego niosą te wszystkie rzeczy? Cisza! Cześć wszystkim! Dziś kongresmen kombinator podarował dom dwóm biednym dziewczynom. Oto klucze.
Wow!
Najważniejsza rzecz to wiara.
Bye.
Ale to nie koniec.
Oh.
Wyjdziesz za mnie? Proszę.
Mm.
Tak, powiedziała tak.
Mm.
A teraz szczęśliwe zakończenie. Każdy dostał to, o czym marzył.